Witam wszystkich sympatyków Ligi Bemowskiej. Zacząłem grać Ligę Bemowską, jak miałem czterdzieści lat, w dwa tysiące dwunastym roku. Atmosfera jest bardzo dobrze. Gram chłopakami, rozumiemy się. Grałem tak. Varsovia, Wariaty Kuchara, Trzy, tam jeden mecz, dwa mecze Chemik Bemowo też grałem. Później grałem w kierownikach Tiki-Tace pierwszej naturalnie i obrońców Tobruku też grałem. No i tyle. No.
Ashot. Człowiek, w zasadzie w każdej lidze człowiek, ikona, człowiek, który w każdym meczu będzie chętny do gry, nawet jeżeli go będzie coś bolało, będzie dawał z siebie wszystko.
Myślę, że każdy, kto gra w Lidze Bemowskiej, zna Ashota, bardzo go lubią. Charakteryzuje się przede wszystkim walką, nigdy nie odpuszcza na boisku.
Nie dość, że świetny zawodnik, to, to tym świetniejsza osoba po prostu. Tryska optymizmem. On i jego rower to jest stały, stały portret na Lidze Bemowskiej.
Wiele mówi na temat jego osoby fakt, że została stworzona na Facebooku strona pod tytułem bodajże Ambasador Ligi Bemowskiej, Ashot na ambasadora Ligi Bemowskiej.
Jeżeli się zadzwoni do Ashota i powie: słuchaj Ashot, potrzebujemy zawodnika, zawsze Ashot jest pierwszy do gry.
Bardzo dobry zawodnik, Nie jest samolubny, często podaje.
Chodzą plotki, że boisko na nawierzchni naturalnej kocha Ashota, on kocha je. No, ma tutaj niezwykły dar do strzelania fajnych bramek. E, no, postać, którą znają, kojarzą praktycznie wszyscy, dusza towarzystwa.
On gra w paru drużynach i zawsze ma tyle siły, jak ja patrzę czasami, że ja już jestem zmęczony i widzę tego Ashota biegającego, zawsze uśmiechniętego, to mnie to naprawdę dodatkowo motywuje.
Nigdy jeszcze na Aszocie się nie zawiodłem i myślę, że i długo, długo po nim nie będzie takiego zawodnika, który w wieku no już czterdziestu lat będzie tak dobrze grał w piłkę i będzie miał taką wolę walki i chęć do gry jak Ashot.
Aj, brawo, Karol! Cofaj! Panowie, nie możecie trzech stać!
Panowie, pierwsza piła!
Panowie, w środku się kurwa pokazywać. My holujemy dlatego, że w środku nie ma
No dokładnie, nie ma podania.
To po prostu dla mnie jest, to jest przyjemność. I nie zamierzam, nie, nie zamierzam skończyć piłka, póki zdrowia nie pozwoli. Po prostu muszę grać do końca.